Dzień dobry, Radomir Sejdak. Witam ponownie na moim małym osiedlu Mój Ogród, Domy Tomczak. Buduję tutaj osiedle 8 segmentów. Pierwszy etap pięknie zakończony. Jesteśmy od strony ogrodów teraz. Pierwszy etap zakończony. Z Wielgolas, gmina Halinów, między Mińskiem a Warszawą, Mińskiem Mazowieckim a Warszawą. Świetny dojazd kolejowy. Piękna pogoda, dużo zieleni, jak widzimy tutaj już w ogrodach się zazieleniło u Państwa. A tu mamy drugi etap. Jeszcze się nie zazieleniło, ale tak będzie wyglądać. A tam daleko mamy dużo, dużo zieleni i drzew. O, i tutaj również sąsiedztwo. No jak Państwo widzą, mamy już tutaj ogrodzenia na drugim etapie, pięknie zrobione. Będzie tak samo jak tutaj będą ogrodzenia do samych domów. Tutaj już również mamy ogrodzenia wykonane. Każdy z sąsiadów z czterech rodzin, które będą tu mieszkać, będą miały osobne duże ogrody, długie. Widzą Państwo, ile musimy teraz przejść kroków, żeby w ogóle zbliżyć się do wielkości odległościowej, do typowego ogrodu oferowanego zwykle w segmentach. Tam byliśmy w odległości jakieś 25 metrów od ogrodu. Teraz jesteśmy w odległości, uwaga, 7,5 metra. Czy takie są zwykle ogrody oferowane w segmentach? 7,5 metra na długość? Widziałem mniejsze. Zróbmy realne. 5 metrów. No jest to kawałeczek ogródka. Można sobie również tutaj rozłożyć leżak i grilla i parę zabawek położyć dla dziecka. No natomiast nie rozdrabniamy się i tutaj mamy segment, który jest porządnie wyposażony w ogród na długość 30 metrów. Każdy może sobie tutaj zagospodarować to zielono jak chce. Mamy tego przykłady, gdzie nawet sąsiedzi jedni, podejrzymy ich tutaj, mają tam taki plac zabaw zrobiony. Taki domek z placem zabaw tam u góry. Widać? Bo jest na to miejsce po prostu. Piaskownica, warzywa. Mamy na to po prostu miejsce. Dobrze. Zobaczmy, co tu, jakie są tu postępy. No mamy tutaj już z przodu i duże wykopy. Okej, może nie będzie tego widać tutaj. Zobaczymy z góry jeszcze. Ale to, co się dzieje w środku, to instalacja elektryczna. Mianowicie są już tutaj powypuszczane kable, porozkładane na suficie, oświetlenia. No proszę, tutaj puszeczki przekuwane.
Opuszczona kinkiet, to będą 3 kinkiety. Państwo sobie zażyczyli, a to jest kuchnia. Przygotowana również pod oświetlenia, gniazda, gniazda naczynkowe, pod gniazda w segmentach, również w łazience. O, pięknie, tutaj malutka łazieneczka będzie miała sobie wszystko tutaj. O, proszę bardzo, nawet pod kabinę prysznicową już jest przygotowane pod, żeby zasymulować. A tutaj mamy dużo oświetlenia, przełączniki przede wszystkim, jak to wejście. Wejście z wiatrołapu, również przełączniki. Idziemy na górę. Co tu mamy? Oczywiście, wszędzie towarzyszą nam przewody. Tutaj płaskie, jakkolwiek one się nazywają, trzyżyłowe. Zobaczmy. Są tutaj sypialni. I co my tu widzimy? Co się dzieje przed domem przy okazji zobaczymy. Dzieją się wykopy. A no mianowicie pod spodem, pod ziemią już są szamba. Widać studzienki kanalizacyjne. I dokładnie parę dni temu wydarzyło się, jest przyłącze wodne, czyli będzie czysta woda doprowadzana z wodociągu. Wodociąg tu jest, tam jest czerwona studzienka, hydrant, tak się to nazywa. Już jest zakopane przyłącze wodne, te niebieskie rury, które wystają, to tam gdzie się łączy z wodociągiem. Gdzie są tam są studzienki, czyli zawory. A teraz kładziemy przyłącze elektryczne i czekamy na aż PGE przyjdzie, zamontuje skrzynkę. PGE w standardowym swoim trybie. Na razie jest tylko 2 lata i 2 miesiące po tym, jak podpisywaliśmy umowę na 2 lata na dostarczenie. Nie wiem, czy pojawił się chociaż geodeta od nich, no ale tak to jest, że na przyłącza w Polsce się czeka najwięcej. Można wybudować cały dom z dachami i oczekiwać później na przyłącze wodne, elektryczne, gazowe, chyba że PS Gaz odmówi i nie będzie. I trzeba sobie radzić inaczej. <clears throat> No bo trochę trudno byłoby, prawda, bez ogrzewania w zimę funkcjonować. Czy bez wody. Wykopać sobie studnię można oczywiście. Bez prądu, no to na generatorze nie wiem, czy 5 lat człowiek by dał radę. Pewnie po 5 dniach by zrezygnował. No wracajmy do sympatyczniejszych tematów albo do człowieka, który przynajmniej robi coś na czas. Łazienka. Tutaj mamy jeszcze elektrykę. Powolutku sobie tu działamy. Jeszcze przygotowuję. Widzę, że tu jeszcze nie wszystko jest zrobione, no ale no, to jest plac budowy. Tu są doprowadzone do pokoików z kolei peszle. I tak samo już gniazdeczka są zamontowane. Oświetlenie również tutaj opada. No to tak to wygląda. A i spójrzmy sobie teraz, no jak jesteśmy na ogród. Z góry.
O, pięknie. O, tam widać właśnie, jak ktoś sobie zrobił ogród, że jest z placem zabaw. Prawdziwy plac zabaw i to jeszcze jest na środku. Jeszcze można wcześniej sobie na pierwszych 10 metrach, 15 zrobić sobie ogródek i wyjście na spacer, na grilla albo pobawić się z dzieckiem, a tam dalej jest plac zabaw, a później jeszcze dalej drzewka owocowe i tak dalej, więc całe pole do popisu dla przyszłych właścicieli, przyszłych rodzin, które zarezerwowały segmenty w osiedlu Mój Ogród, gdzie mamy Mój Ogród, gdzie mamy mnóstwo zieleni wokół, tak? Mój ogród w ogóle zrobiłem coś niezgodnie z przepisami. Powinienem już tak naprawdę ten kask założyć wcześniej, a mamy piękny kask. Także proszę nie robić tego w domu. Na placu zabawy powinno się chodzić w kasku. Pewnie, jak jeśli ogląda to coś z inspekcji, to niech wyluzuje. Teraz już jestem w kasku. No, proszę, także bardzo dziękuję za oglądanie. Niekoniecznie zapraszam do subskrypcji, ale jeśli ktoś jest zainteresowany zamieszkać na takim pięknym osiedlu, to zapraszam. Proszę wysłać link oraz lub zadzwonić do mnie. Na stronie internetowej są dane, jest e-mail i numer telefonu. Zadzwonić do mnie i możemy porozmawiać o jedynym dostępnym segmencie w tym osiedlu. Dziękuję bardzo, zapraszam.